Siema, to odcinek, co się zmieniło w Brawl Stars. Ogólnie doszła nowa postać, Tick się nazywa. Teraz go wypróbujemy. Nie grałem bardzo, podobno jest bardzo fajną postacią. Strzelał tak, że rzuca się taką bombą i zamieniam się na 3. Nawet fajnie to wygląda. Fajna animacja. Ma słaby zasięg mega mocy, ale jo. Ale fajną ma tą mega moc. No, ja bym chciał mieć takie coś. Prawdopodobnie już nie będzie się tak często pojawiać. Nie będą się tak często pojawiać odcinki, bo mój kolega, drugi kolega z kanału, po prostu powiedział, że mu się popsuł telefon i nie będzie raczej nagrywał na razie. Więc nie wiem, może jeszcze będziemy nagrywać z Raft Survival. Ogólnie Tick fajna postać. Nic się tak naprawdę nie zmieniło z moimi brawlerami. Może zagramy sobie zaraz starcie w trybie duo albo solo, najlepiej solo, no tylko jeszcze omówienie sklepu. Sklep wygląda teraz tak, że jest sklep i tu są jakieś pakiety, oferty specjalne, tu są oferty dnia. O, tutaj są skiny do kupienia, tu są te super skiny. Na razie nic nie kupuję, bo może niedługo coś będzie fajniejszego. A już jak widzicie mam 52 klejnoty i zbieram 80, żeby kupić po prostu sobie ten megabox. No dobra, już ten, bez takiego już gadania przejdźmy do gry solo. Chyba już każdy wie, na czym polega solo. Solo to jest dokładnie to samo co duo, tylko że jak jest się samemu, a nie w parze. O, jaka słaba Bibi. Tutaj na niskim poziomie. A, dobra. Poszła po skrzynkę tam. Już nie będę jej kradł. Bym pewnie nie dał rady. O, tylko 48 na skrzynce zostało. P. I skampimy przed Brokiem. Okej. O, Brok zabity. Proszę. I tego ziomeczka nie podjedziemy. A, przepraszam, że się tak długo nie odzywałem. Byłem skupiony bardzo na grze. O, jak on ją podjedzie, on ją podjedzie? Nie.
O, ale podjechałem. Dobra, podjedźmy tego kolcika. Kolc. Trum. O nie, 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 nie. Aj. No dobra, słabo nam wyszło. Więc podsumowując ten odcinek, to już chyba by było na tyle. Tylko chciałem właśnie powiedzieć, że mój kolega raczej już nie będzie nagrywał. Jeszcze nie, nic nie wiadomo, może będzie nagrywał, ale z tableta. Sobie jeszcze otworzę tego jednego Brawl Boxa. Koniec odcinka. A akurat do Bibi zbieram. Colta akurat nie zbieram, ale może być. No. Chyba. Okej. Chociaż. No nie wiem, no mogę. Jeszcze wypróbuję, bo nigdy jeszcze nie grałem. Dobra, ja się z wami żegnam. Siema.